D cztery, D pięć, C cztery, E sześć. I ogłosiłem oficjalne wyniki. Tak, panie Andrzeju, gratuluję drugiego miejsca. Skoczek F trzy, G trzy. Uwaga, tu kolejność posunięć może być różna. Dziś powiemy sobie krótko. Goniec D dwa, A trzy, goniec E cztery. I tu najlepszym posunięciem jest hetman C jeden, ale wracamy. Słabsze jest skoczek B D siedem z powodu goniec A pięć. I teraz, jeśli goniec F trzy, i proszę mnie uwierzyć, że pozycja dobra jest dla białych. Po prostu jest dobra dla białych. Biały ma przewagę pół pionka. Biały ma przewagę pół pionka. Wisi wieża, nie można tam bić. Jeżeli E pięć, hetman C dwa, E D cztery, nie można bić na D cztery, bo wisi na G dwa, skoczek B D dwa. Jeżeli teraz wieża C osiem, to hetman D trzy, skoczek C pięć, hetman D cztery. Jeżeli skoczek E sześć, to hetman D trzy i próba remi, hetman F pięć, prawie trzy, prawie dwie trzecie pionka przewagi. Pozycja lepsza jest dla białych ze względu na pasywne ustawienie figur czarnych. Wracamy. Goniec D osiem. Bijemy. Wieża na otwartą linię, wszystko jedna która. Hetman D trzy. Z przewagą białych.
No panie Michale, pan nie dyskutuje ze mną, natomiast pan ma ze mną ujemny bilans, ponieważ jestem czujny, doceniam pana siłę gry, skupiam się do, dosłownie, dosłownie tak jak z drugim panem Michałem. Obaj gracie bardzo dobrze kombinacyjnie i jestem czujny, nie da, unikam dawania wam ataku na mojego króla. Dobra, wracam. Goniec D osiem. Jeszcze raz wracam. Wieża C osiem. Hetman F cztery. Wieża nie bardzo się mieści. Zwrot jakości. I proszę mi uwierzyć, że tu biały ma przewagę. Również po G sześć. Wracamy do wariantu głównego. Goniec E cztery. Hetman C jeden. Jeżeli teraz A pięć, to skoczek C trzy na gońca. Goniec C trzy, bronimy punktu D cztery. Wieża D jeden z małą przewagą białych. No tak. Pół pionka, no powiedzmy nie z taką małą. Jeżeli skoczek B D siedem, tutaj wrażliwy jest punkt C siedem, B cztery i tutaj tak jedna trzecia pionka przewagi. Dlatego w pozycji tej najlepszy jest skoczek C sześć. Witam pana Aragoka. Panie Marcinie, który to jest wiersz wyuczony na pamięć? Jedziemy dalej. Chcę powiedzieć, że jeżeli szachista przygotował się do partii, należy go tylko pochwalić i wygrał dzięki przygotowaniu. E trzy. Bronimy z nadmiarem piona D cztery. Bronimy skoczka F trzy.
Wieża C jeden. Jeżeli E D cztery, E D cztery, F pięć i mamy tak koło pół pionka przewagi. Pozycja grywalna, przeszliśmy przez debiut. Goniec D sześć, goniec E jeden. Goniec dobrze stoi na E jeden, kiedy nie ma wieży na F jeden, kiedy nie rozdziela wież. D trzy i tu mamy ćwierć pionka przewagi. Witam pana Bicepsa. Pana Ragok, dziękuję panu za ostatnie partie Karpowa. Bo tam dałem ze dwie. I chyba jakaś czeka jeszcze. Panie Aragog, nie jestem pewien. Pan Michał, czy słyszał pan, jak będzie przyznawana dzika karta na turniej pretendentów? Nie słyszałem, ale na pewno do, dostanie Rosjanin. A który Rosjanin, panie Michale, najbardziej zasługuje? Kariakin. Pan Grzegorz. Co do przygotowania, to ja dość sporo się nauczyłem z pana partii z panią Hagarową. No, to się cieszę, panie Grzegorzu, że pan tak ładnie się nauczył. Jedziemy. Z-, proszę, można mnie wyzywać. Jestem gotów do walki. Można mnie wyzywać. Kto chce z-, spróbować szczęścia, zapraszam. Zwijam tego, bo tu